Od dziecka zawsze chciałem mieć coś droższego w ekwipunku niż A W P Safari Mesh i stworzyć ekwipunek marzeń. Na szczęście dziś się to wszystko zmienia. Koniec biedy i grania skinami wartymi grosze. Razem z wami zaczynam tworzyć nową historię z nowymi skinami i robimy road to dziesiąty level Faceit na najwyższym poziomie. A teraz zobaczcie sami! Nukę! Nukę puzonek, puzonykowe...
Iwan Bogaty, świat się już tu zmienia.
Yy, Ej, ładna kolenda.
Czemu ty masz karambita lepszego ode mnie?
Popatrzcie, widzowie. Widzowie, trosz...
Stary, wyglądam przy tobie jak żul.
<laughs> Przepraszam, kiedyś musiałeś.
Stary, słuchajcie widzowie, od z milionera z kundla w rok, czaisz, o co chodzi?
Dobra, spoceńcy. Dokładnie, ale stary, on ogólnie był, y, wydawało mi się, że on ładniej wygląda. W sensie jest mniej obdrapany, widzowie, no troszkę obdrapało go przy okazji.
Ale to czasami, czasami się kurde tak zdarzy, no.
Ja, ja myślę, że kurier z D L u po prostu gdzieś y, rzucał paczką.
Z D, D, no, no tak z takich rzeczy rzucał, no i co my poradzimy?
I, i...
Rozwalimy tych nubków teraz. Jeden, jeden bez nazwy, który obstawia, że cheatuje.
No, bez kitu. Nie, też obstawiam, że po prostu, wiesz, i się boi przyznać. <laughs> Taka, taka sytuacja.
Też myślę, że Rusek po prostu będzie odwalony.
Ej, my stary wyglądamy jak bracia. W ogóle to nie tylko kosa się zmieniła w moim eku, bo widzowie jeszcze nie widzieli kałacha na przykład.
No. Ej, ludzie napisali, o,
Co to <laughs> znaczy? Przepraszam.
że gra podobno tylko diglem. O, dostałem one tapa. Nie gra tylko diglem.
Leży jeden, drugi. Uuu!
No ale ten naprawdę.
Oj, jak się ci tapika sprzedał, widziałem.
Ja dostałem one tapa od razu, wychylam i...
Ej, bo my we dwójkę mamy szeryfa, co się stało z tobą stało? Czemu ty masz szeryfa?
E, coś ze mną stało? Wypadek przy pracy.
<laughs> Wypadek przy pracy.
Jaja, jaja jak były ty.
Jajek berety, nie mam jajek, widzowie, wiadomo.
<laughs>
Przysięgam na moich stu braci, że jestem jedynakiem, karmazynowy przyjacielu. Ale poczekaj, poczekaj, zanim przejdziemy dalej, czas na coś błyszczącego, a mowa tu o skinach, co oferuje ci pirate swap kropka com, czyli mega wygodna oraz giga szybka wymieniarka skinów online. Zasady PirateSwap są tak proste, że nawet ja je rozumiem, a mianowicie można wymieniać skiny na ładniejsze lub sprzedawać je. Chciałbym ci dodać, że z kodem JAWAAN otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej do twojego doładowania, a możesz tu płacić przez kartę płatniczą, Skrill, Google Pay, Blik czy chociażby krypto. Przejdźmy do wymiany twoich starych, przepoconych i znudzonych skinów na piękne, nowe, błyszczące cudeńka. Zaznaczamy więc te stare skiny, następnie dzięki rozbudowanej wyszukiwarce, która zawiera między innymi zakres cen, typ broni, odpowiedni float czy chociażby naklejki, jakie na broni mają się znajdować, odnajdujemy naszego upragnionego nowego skina, z którym powraca fan z gry. Następnie zaznaczamy tego skina, a na dole ekranu ukazuje nam się kwota, którą zostanie zasilone nasze konto na wykorzystanie do innej, równie cudownej skórki. Chciałbym również dodać, że kwota w naszym saldo to prawdziwe pieniądze. Oczywiście transakcję trzeba zaakceptować, na szczęście wszystko przebiega bardzo szybko. Następnie przechodzimy do Steama i tu wysyłamy swoje stare skiny na rzecz tego nowego, cudownego. Teraz zostało nam tylko wejść do gry i cieszyć się jak dziecko z nowej zabawki. Dodatkowo na stronie znajdują się dwie mega zakładki, takie jak konkursy i osiągnięcia, gdzie za korzystanie ze strony są do zdobycia zupełnie darmowe nagrody oraz za wykonywanie banalnie prostych zadań bierzecie udział w konkursach o piękne skiny, które również są darmowe. Także wielkie dzięki dla PirateSwap za możliwość współpracy, a link do strony znajdziecie w opisie filmu. Życzę wam miłego wymieniania.
O kurde, ale żeś kombo zapodał.
Ale kombo, nie? Oj, dostałem ryja.
Mm. Dobra, jeden jest...
Leży jeden?
Nie wiem gdzie. <laughs> W sumie nie wiem.
Góra czy dół?
Stocznia? Stocznia narciarska czy coś? Skocznia? Stocznia Gdańska? Już nie wiem, gdzieś przeszedł. <laughs> O, jest.
Dobra.
Nie wiem, czy coś dostał. O nie, nie dostał!
Jak to nie był head?
O Jezu, nie wiem. Brawo! Pajzoni Deagle Meister!
Dobra, dwa heady.
Ej, to jest, słyszałem, że to jest najlepszy Deagle w Polsce, widzowie.
Ty.
O, byś, abyś odwalił, chłopie.
Dobra, mam.
Ej, dobra, to ja sobie...
<laughs> Ale zarobiłem... A, zarobiłem ci na kałacha i chciałem ci go kupić, wiesz?
A to daj, jak, jak prosisz, to daj. O, Red Laminate, dziękuję bardzo.
Red Laminate Fnatic Katowice dwa tysiące czternaście w najlepszej pozycji holo oczywiście.
Ja myślę, że z tym się będzie grało. Dobra, wiedziałem. Leży jeden z K B D, drugi nie wiem gdzie jest.
Drugi unknown.
Ej, jest! Na blisko, na blisko wziął kałacha za tobą.
Gdzie?
Był na blisko przy double, no.
No jak?
Oj, nie wiem jak cię zobaczył, szczerze nie wiem w ogóle.
Ale ty jesteś oszustem!
Ale był przy double doorsach przecież.
No to ale ty nie umiesz go zabić?
Hello, motherfucker.
No wyskoczył mi przed twarz, widz widział, przysięgam. O, widzowie, patrzcie, mój nowy A K. Jaki piękny, kolorowy. Pu, pu, Destroyer, tylko powiem Destroyer.
Aha. Destroyer, no.
<laughs> Destroyer Navi, proszę bardzo.
Niszczyciel, niszczyciel.
Żółte E Q, dobra. A, jest na górze, no jaki jestem słaby.
Ja mam low H P.
No bo oni przez ściany dają, tak mi się wydaje. O.
O, nawet go nie widziałem. Nie dają przez ściany, co ty wymyślasz?
No, był za tym.
Po prostu każesz jak gówno.
Ja dostałem... A, dzięki, dobra, no to zmieniam, zmieniam mental.
A masz M V P, a masz M V P, a masz M V P, a masz M V P?
Aha, czyli tak się bawimy.
A ja mam?
Pod M V P gramy, no dobra.
Ja mogę digielkiem tylko grać i tak będę miał więcej fragów.
U nich to tylko jeden gościu <laughs> ma M V P, stary.
No, u nich tylko jeden gościu gra.
Nie no, stary, mi się wydaje, że na pewno.
A ciekawe, czy on cheatuje.
Jak teraz zmieniłem na dorsy, jeśli on będzie wcelowany... Nie jest wcelowany w dorsy. Dobra, jest dobity za pięćdziesiąt jeden. Czekaj, dobrze, ja reloadowałem, sorry, majster.
Za ile? Za ile? sto w trzech? Psie oszuście?
Jak sto w trzy? Przecież za ta...
Za ile go obiłeś?
Ej, bez kitu za zero, widzowie, ej, dostał plamę! Ja miałem wrażenie...
Co to za oszustwo?
Naprawdę on miał plamę za sobą. Czemu z gry wziąłeś Zeusa?
No plamę, ty masz plamę w gaciach chyba, że tak gadasz.
No <laughs> chyba mam, ale na pewno, no nie no.
Ej.
Proszę o replay, proszę o replay, bo to jest niemożliwe. Naprawdę.
Nie no, oszukujesz. Ty. Ja jak były ty.
Oni we dwójkę są skampieni na tym. Albo jeden jest nade mną, jest szansa, że jeden jest nade mną, wiesz? Jeden jest rampa na pewno. Ale dwóch chyba, dwóch probably, no.
Dwóch jest na rampie. Mam pakę.
Dostałem...
Jeden leży?
Uważaj, jestem, jak coś, patrzę. Nejduję, łapeczka.
No pomóż mi. O, dobrze.
Ale co? Co? Co?
To dobra, pomóż.
Co?
Nie mogę uciec, nie mogę uciec, nie mogę uciec, nie mogę przejść.
Co? No jak? Przecież ty mogłeś sobie przejść dookoła, mogłeś w ogóle kołunika nawet zawalić, wiesz?
A, no dookoła, no. Jak miałem wychylić całe te?
Całe te, tego typu what?
Ty oszukujesz uczciwych Polaków.
<laughs> O człowieku, ty oszukałeś trzydzieści osiem milionów osób.
What?
Człowieku.
Ty oszukałeś trzydzieści osiem milionów Polaków.
O, trzydzieści osiem milionów Polaków, przepraszam.
O, jest, w dwójka, dwójka, jeden double door spuszował chyba w ogóle. O, patrz, kto wbił na <laughs> nagrywkę, fajnie, elegancko, haj, tego typu.
Sytuacja. Ej, nie widziałem go!
O, ale ci była. Random bania od ruka, <laughs> ja.
Ej, widziałeś go? Ja go nawet nie zwróciłem uwagi na niego, na jego model.
Nie. Nie, on się zlał, on się zlał.
Zabiję.
Przecież zagraj za K, co ty, mam pieniądze.
Dobra, ty jesteś takim żulem.
Nie, ja jestem bogaty jestem.
O, zagra
Jaki jestem? Powiedz, powiedz jaki jest Iwanek.
No, zajebiście zagrałem. Jesteś głupi, bo nie umiesz piknąć szybko.
Przecież... O, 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 nie wiem, mam też takie, no.
O, tak dziwnie bieg! Byś teleportował. dziewięćdziesiąt dwa w trzech dostał w ogóle. Także tak.
Ale teraz łatwiejsza strona Pajzoni, więc ja myślę, że, że się uda, że się uda.
Ja myślę, że win, ja myślę, że win, tylko tylko tak dwanaście zero.
dwanaście trzy, jeden chłop, no bez kitu.
Znaczy dwanaście kili, no.
dwanaście trzy, no. No dobra.
dwa tysiące sześćset godzin, no można zdupić.
A, no i mam nowego uspa w ogóle też, <laughs> twojego.
Ale to nie, to wstyd, to wstyd akurat.
Ej, nie no, przecież on jest goofy as fuck.
Nie, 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 stary, syf jak syf.
No, nie, tato, tatuśku.
Nie, no P dwa tysiące, P dwa tysiące, kolego, P dwa tysiące.
A, bo ty op... no tak. Góra. No nie ma głowy, przysięgam. The window. Zszedł. Nie jest.
Jeden dostał one tapa.
Nice, Pajzoni!
Jego też.
Ty no nie mogę go trafić!
No P dwa tysiące, P dwa tysiące, P dwa, no bo grasz tym gównem.
Fajnie, no w sumie... No dobra, no racja.
Zmień broń.
Ej, stary...
Zmień broń!
Nie wyzywaj, proszę cię.
Nie daj się.
Proszę cię, proszę.
Ludzie niech swoje myślą.
Ej, stary, co myślisz o Nuke'u w ogóle? Jaka to jest dla ciebie mapa? Jestem tego ciekawy.
E, Wingman super, normalna gówno.
Gówno, gówno, kibiel, gówno. Ej, a pamiętasz te stare, co Virtusi niszczyli na nim?
To stare niszczyli.
Virtus Pro. Ej, Boże, Nuke, stary Nuke.
Nic nie robił. A, stary nią, coś tam pamiętam, co nieco. Co nieco wiem, no. Całe te.
Tego typu? Jest window, window.
Single, window, coś.
O, dwójka, dwójka!
Window jest. Masz sam molo? Znaczy może Nejda?
Dostał jeden. Ja pie... Trzy, trzy ammo. Nice, Pajzoni!
Dobra.
Przecież ja dostaję taką random banię od tego chłopka śmiesznego.
Dobra, ty taki troll jesteś. Ten dostał randomanie na głowę.
Ja jestem trolem?
No.
Dziadzia! Dzia... Przepraszam, to nie do ciebie.
Co?
Nie, to do, ka do Karola.
Kocham was, przepraszam.
<laughs> Popatrz.
Jasne, jasne, nie przejmuj się.
Wystarczy, że do Karola powiesz dziadzia i on się pojawia, rozumiesz?
No, tylko Wingman jest, spokojnie.
Magia.
Zamknij k***wa.
On, <laughs> on magicznie wszędzie jest, stary, nie przejmuj się, on, on zawsze jest między nami.
<laughs> Ej, dobra. Be- Karol będzie oznaczony jako gość programu Single Nice.
Ni chuja nie czuję się zaproszony.
Do... Co? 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 Dziadzia!
Ta, normalnie Wingmana w trzech będziemy grać, to się nie popisuj tutaj.
<laughs> Gramy Wingmana w trzech.
Dobra.
Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy Wingmana w trzech.
Ej, fajny ten, fajny ten nowy Famas w ogóle. Ten Famas mi się zdaje, że troszeczkę dostał tego buffa, naprawdę.
Tak? Bufa dostał?
No kurde, stare same banie trzaskam teraz.
Nie wiem, nie gram Famasem szczerze, kompletnie.
No ja nie gram z tobą zaraz, jak ty będziesz gadał dalej.
A, no to dzięki, tata. Single? No nie wiem, single. Przecież takie banie z Digla daje, że obiłem jednego za czterdzieści dziewięć, tego twojego.
A, no. Super, ale oni wygrali rundę.
Dobra. No to patrz, nowa M K, złoty zwój.
<laughs> Kolejny?
<laughs> Stary, tu jest cały E Q. W ogóle widzowie mi pisali, że ten, że widzą, że mam nowe E Q, bardzo nowe w sumie.
Bardzo nowy w sumie, no.
Leży jeden z K B D, drugi nie wiem gdzie jest, pewnie single będzie. Je, nie, double, double znowu.
Chwilę mi okno. Dobra, dół.
Nie, serio, mógł przejść na window.
Myślę, że będzie góra.
Tutaj mogą mnie prefire'ować.
Dzięki.
Jest dalej, double, dalej, double. Główkę widziałem.
Jest double, double.
Obity, obity na sto procent.
No i wywaliłeś mu drzwi, człowieku. Dalej double.
Wiem, no to jest jakiś żul.
Leży.
No.
Ha! Skibidi Sigma Ohio Rizzy Rizzy!
Jezu, ile czasu nam stracił.
Co?
Ile czasu nam stracił chłop.
Ale śmieć, zabrał mi jaka. Jaki...
No i, no a chcesz? To daj mi M K, ale M K też dobrze zagram.
Nie, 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 dobra, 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 jak tak chcesz, to proszę bardzo, ta, to pro, proszę bardzo.
A ja miłość zachowałem, właśnie to ty się teraz zachowujesz, jak gówniarz krzyczysz.
O, a ile ja mam lat, przepraszam bardzo?
Siedem.
No właśnie, no to co się sadzisz?
<laughs> Czekaj.
Dobra, double, jeden przebieg, window może być, window.
Window jest.
Single.
Ej no.
Leży single.
Dobra.
To ja sobie drzwi zamknę, bo mnie...
Nie wiem, czy tam był, czy nie. Może być albo double door. A jest okno. Dobra. O, o kurde, chyba nie chcę tego przegrać, wiesz, gość. Nie, leży.
Ła! Ale to przegrał, bo jest kim?
Ładnie, ładnie, ładnie.
Kim jest? Kim jest? Przepraszam?
Eee, Haby paniu, o jest.
Ha, Habibi, come to Dubai! <laughs> Ja pier...
Szybki winek chyba, szybki winek na niuczku to łatwo się wygrywa akurat.
Łysa z łakiem.
Dobra, szybki bunny hopik, pyk, szybki gun zapalający na single door.
Ej, z czym jest łysa? Powiedz, Python, powiedz mi, z czym jest łysa?
Co?
To jeden leży.
Eee, gdzie? Gdzie był drugi? Gdzie był drugi?
Tańcowali.
Cicho, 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 gdzie jest drugi?
Window, window.
Ryba z rakiem.
Wow! Oh my gosh!
Trzeba pesteczkę, trzeba pesteczkę, kolego, to się nie ma co pieścić jakimś ruskiem.
Tatusiek?
osiemdziesiąt procent strzałów w głowę, wiesz co chodzi?
Ej, ładnie, to tak jak ja na Faceicie.
A, ty na fejsie to zobaczymy, co zrobisz pewnie.
Ja mam zawsze po tyle procent, co ty gadasz?
Wyłączysz komputer.
Ej, proszę, awans? Nie?
O, level, level przepustki wbite, a ty co?
Coś? Tego? Nie? Tego typu? What? Ej, to co, szybki palajs na cheaterów i do domu, nie? Ej, Piorun był, była kiedyś taka bajka z psem białym i on się Piorun nazywał.
No, nie. A co tam u ciebie?
Ej, no... <laughs> Co? Ej, to zabrzmiało jak typical Iwan random <laughs> słowo moment.
<laughs>
Random bania. Ja pierdzielę. Podobało mi się to, tak szczerze. Muszę ci to powiedzieć.
Dzięki.
<laughs> Ja.
Ej, mam ochotę, mam ochotę zagrać na kręcioła, co ja?
To po prostu stary byś, jakby szczerze, jakby, jakbyśmy trafili na takiego cheatera, to...
Dobra, typo, typo ma minus F W H, a drugi?
A to nic, nic nowego przy k***kach. Okej, okej, no dobra, no to może być ciekawie.
Ale nie miał żadnych komentarzy. No ja myślę, że ten Kypoko ha ha ha.
Kręciołka na razie nie będzie, myślę.
Wiesz o co chodzi?
Po, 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 Coco Jumbo.
I pisali mu, że ma W H. Zobaczymy, czy ma W H. Zobaczymy, bo ja się znam na tym, tak?
Zobaczymy. To dawaj, stary, oceniamy.
Ty się też dobrze znasz, bo często grasz na W H, ale...
O, oceniamy. Tak. Aha, no dzięki. Ocenka szybka. Ty, spuszowali nas już.
Ty! Oni są pod drzwiami już.
No, mówię.
A ja zaskoczyłem mu na głowę, bo ja myślałem, że troszkę dalej. O, um, widziałem to, tak, widziałem to. <laughs> No to chyba jednak ten drugi, wie?
Pomidor! Jednak pomidor! Pomidor! Po prostu pomidor!
O cholera, dobra, to był ładny, ładny.
Pomińmy to w zeznaniach! Pomińmy to w zeznaniach.
Ej, jak, jak te, ej.
Dobra, nowy mak, nowy mak też. <laughs>
Ej, może tak się po prostu flikuje w Rosji.
Tak, tak.
A zobacz, może im się nie uda drugi raz trafić.
Nie no, przecież ja takie warzywo gaming <laughs> zagrałem, że aż się obsmarkałem.
Ale czemu on trafił? Ale czemu on trafił cię jednym pociskiem po fliku, tak?
Trach, trach. O, ten też widzę, że tobie...
No ja mam low. Jeden jest side, jeden jest side na prawo.
Dobra, ja jednego dziubnąłem.
Nice.
Depression Pain.
O, drugi mnie złapał.
Jest! No ostatni mammo go sięgnąłem, widziałeś to?
Ale zrobił.
Ale zrobił turniejowe M V P!
Ja to Palais to nie, ja to Palais to nie, kolego.
Ej, w ogóle oceń moje nowe profilowe, bo mam jeszcze nowy awatar. Zapomniałem dodać.
Już patrzę.
Jest, jest, Giga Sigma, co?
<laughs> Zębata lata.
Je. <laughs>
Zębata lata.
Ej, tego potrzebowałem.
Zębata lata kąbek.
To opinia to jest dla, dla mnie dziesięć na dziesięć. No, kur, znów na ostatnie ammo, ty. To jest drugi, drugi lewa.
Ty, bo drugi jest ta.
Ja mam zero ammo, musiałem cofnąć. Dobra, ja idę side.
Dobra, ja też biegam side.
Jest tu, tu albo okno.
Nie ma. Idzie do okna, idź. A nie, jest u mnie. Dobra.
A, jest, Skibidi Sigma jest.
Ale zły jest na ciebie. Napisał minus siedemnaście by inop, przekleństwo i kada la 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 la.
Dobrze, wszystko zrozumiałem.
On będzie napisał, on będzie napisał tak. Bomba klat.
<laughs> Bomba!
Bomba klat.
Ja. On mi napisał, daj tą pakę, sam zaplantuję.
On napisał, what, what is this bomba klat?
O!
O, dobra.
Tato, przestań, proszę cię! O, okno i ten, ta lewa strona.
No wyjdziesz.
No tam są dziury. No i widzisz, rozkojarzyłeś się, rozkojarzyłeś się.
A, wychylił akurat jak chciałem. No, skażę.
To była ta sekunda, w której się roz... On słyszał, on ma podsłuch, podsłuch ma założony. Tak z podsłuchem. O.
O Boże.
A ten to jest a asasinem po prostu, wiesz?
Tylko rzuciłem.
Prost.
Ej, ale ładnie ci dupnął przez ścianę.
No ładnie mi zasadził, ci powiem. Tak się w, w troszkę...
Ty pewnie zrobiłeś tak. Ja nie lubię grać na Palais. Tak się czuję, wiesz, tak jakby jakiś zas... Boję się, że jak strzelę dobrze, to na przykład oni mi wjadą na chatę, co nie?
No. Może być.
Ej, dobra, oni myślą, że jestem odpalony, a to jest debilem po prostu. Yy, nigdy nie stawaj na, ty, na tej paczce na górze, co nie?
No.
Tyłem jako C T. Wystawała mu paczka przez ścianę.
Co ty gadasz?
Zbugowana mapa jest, ta. Normalnie go obiłem całego. Ja malał.
Zbugowany palajs? Pierwsze słyszę.
Tutaj jest jeden.
No.
Drugi był tu.
Leży?
I ten drugi jest low.
Ja nie wiem, gdzie on jest, ale zaplantuję paczkę.
Ja patrzę okno.
Jest lewa tu.
Patrzę okno. Ej, on jest w innym miejscu całkowicie. On był na oknie. Nie no, nie tu. A tu? O.
Słyszałeś?
I o, zobacz.
Słyszałeś go? Ja słyszałem!
sześćdziesiąt dwa w dwóch mu zadałem przez ścianę, bo mu wystawała paczka przez ścianę.
<laughs> Co za debil. <laughs> Ja.
No, ej, stary, serio, zbugowana jest ta miejscowa bardzo.
Ale tata na sajdzie tam.
Tata, <laughs> tata to nie wiem co robi.
Tata, tata, na, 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 na.
<laughs> Nie no, stary, zaraz ci pokażę. Oznaczę ci. Wystawała mu paczka przez ścianę.
Wow! No dobra, zdupiłem, jestem słaby.
Klasik?
O, o, widzę, że <laughs> nie tylko mi tak ładnie przesadził, ci powiem, no.
Eee. <laughs> Ej, słyszałeś te dwa heady od razu?
Dalej. Miau, miau, takie miau, miau. Proszę, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Dzięki. Wow, czy to jest Injector z trzema naklejkami Navi Holo w StatTraku z bardzo drogi kałach.
Holo, tak. Navi Holo, one są ogólnie tanie. Naklejki są ogólnie dość tanie. Dobra, jak ty mi znowu to samo pikujesz, ty jesteś, człowieku, niedorozwinięty troszkę.
Też z klasycznego miejsca.
Klasyczek. O! A ja widzę, że klasycznie to ty potrafisz strzelić! Bombę w oko!
Stary, mam dwa pięć. Mam dwa pięć gram Palais.
Stary, no posłuchaj, <laughs> czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej. Mogę ci udzielić pewnej terapii.
Bomba klat!
<laughs> Bomba kla.
Te heady są takie, on gra strasznie słabo, a czasami tak...
Ran, random, random heady, no. Random tata.
Nie no k***a, skokiem!
O, widzisz? On mi wyjebie one tapa.
Jestem. Nie no, ale ja też odwaliłem, bo się patrzył na górę.
O, no widzisz?
W H nie ma. Jeden jest side na pewno, a drugi... A.
Nie widziałem go nawet. Ja nie wiem, ja może oczy k***a wygram na loterii kiedyś czy coś.
Ja też go nie widziałem. osiemdziesiąt jeden!
Ja bym w skrzynce mógł k***a mniejszą wadę wzroku trafić, to by było zajebiście.
<laughs>
Nie wiem, ja jestem k***a ślepy jak warzywo, no.
Jest góra. Z mojej strony. A?
One tapnę go, one tapnę go, one tapnę go.
Jeden dół.
Spokojnie, spokojnie, mam to.
Dobra. Było takie warzywo.
Spokojnie, mam to.
Słyszałem tego najda. Dlaczego ja tak zrobiłem?
Ej, jak to nie siadło? Dobra, on jest drugi jest na sajdzie.
Nie wiem, nie wiem. Wcelowani we dwójkę fajnie. O! Powtórz, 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 proszę cię, powtórz. Aj, kurde felek.
O!
No, powiem ci tak.
Ale tapik ładny siadł, no.
Było blisko, było blisko, żebyś to ugrał. Jestem ci bardzo za to wdzięczny.
Nie no, musisz sobie, bo ty musisz zmienić na to P dwa tysiące wczoraj tego Oriona.
Patrz teraz, teraz robię dojazd. To nie są ża- to nie są żajty.
Ziaj, ty to nie co?
To nie są żajty.
A jakie polecasz perfumy na start, jeżeli jebie mi pacha?
Żajt. Żajty. Dobra, dobra. Wysadzili mnie dwoma nejdami. Co jest? Góra!
Co to kurwa za jakieś mechaniki? Bomba klat.
Nie wiem, ale dwa nejdy.
Co to jest? No ty, ty, ty w ogóle gdzie ty stoisz, że oni ci znajdują dwoma nejdami?
Powiem tak, dwa nejdy to była przesada. Nie wiem, nie wiem, ale nie, to było niemożliwe, żeby oni wiedzieli, że tam jestem.
Stój na sajdzie, Jurek.
Kurde, felek, kartofelek, dobrze tato. Dobra, M cztery S move.
Zachowujesz się jak debil.
Ja? Co? What? Tego...
Ja dalej Digla, Print Stain, Minimal Wear, fajne, fajne.
No dobra. No dobra, tatuśku, skoro tak mówisz.
To jakiegoś Digla Fnatica, to zobaczymy czy...
Chcę zobaczyć, czy rzucą teraz. Dobra, rzucają tak samo najda.
Nic się nie zmieniło, on tylko na W H umie grać.
L?
Ty, dziadzia.
Ej, no, on, pamiętaj, że on nie istnieje, to tylko twoja wyobraźnia.
Zamknę... Zam zablokowali mnie.
Oni są już na sajdzie.
Ej, ty mnie nie troluj, bo ja sam nie wiem, czy ja już istnieję.
Hagi Wagi cię porwał.
Oni zablokowali mnie, nic nie mogę patrzeć na razie.
Możesz wysłać kosę po prostu kosa.
Leży?
E, nie wiem, jak to zrobiłem.
O, ja też nie wiem, ale ja też mu ryja sprzedałem.
Ale ja bardziej.
Dobra!
Nice.
Dobra!
Miał jakiegoś kaszka, miał kurwa Galila, no.
Nie, to mój miał kałacha, ja sobie wziąłem. Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
No to. No to ja Galilem gram.
Ale pesteczki w ryj poleciały. Tak o, pyk, pyk.
Stary, oni nie mają nawet jednego skina w tej...
No to powiem ci tak, no. Żal kropka p l.
On powinien dostać flasha. A raczej jest tu. Ale ja o tym nie wiem.
Przeszedł.
O!
Uhohoho!
Przeszedł, dobrze, mądrze, bardzo mądre zagranie.
Ale przejście, idealnie w timing, idealnie w timing, stary, tu popatrzyłem.
Bomba kla... No i miał to kacha, prawda?
Random bania.
Akurat tamten miał, ten nie miał.
Tamten, tamten miał kałacha, no.
A tamten miał, a ten nie miał. I jest mi fest przykro.
Miał, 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 miał. Nice W H. O, dzięki, dzięki, cześć.
A jest W H, no i dobrze, dobrze. Ale jak on się odpali za to, to mega się w***, bo nie mamy raczej W H. Znaczy, ty możesz mieć, ale ja nie.
Raczej nie mam. Raczej nie mamy, no wiadomo. Nice W H.
Leży? Drugi unknown.
A drugi unknown. Dobra, jest tu, był u mnie.
To weź tam pilnuj.
Ciężko mi, bo mam lowa. Nice, Pajzoni! Dobra, czekaj, bo zaraz będzie.
Dobra.
Nice W H X D, jak ty tam mogłeś być, what? Jak ty tam mogłeś być, stary? To było po prostu niemożliwe.
Ja wszystko widzę przez ściany, debilu.
Ja też.
Ja sobie zainstalowałem taki nowy monitor.
Co? <laughs> Nowy monitor, widzowie.
Nie, mój, mój stary gra spektatora, wiesz?
Ten... To?
Mój stary gra spektatora i po prostu mi mówi, że on jest.
Stary komputer, rozumiem?
Mój stary komputer gra spektatora.
<laughs> Najgorzej, kiedy ci stary komputer gra spektatorem. O.
Dobra, gra... Wow.
Ja na tym dachu i ja nie widziałem, że on biegł na ten dach i był na dole dachu i mi dupnął, kurka wodna.
Dobra, muszę tu.
Nie no, co to ty pierdalasz? Nice. I zraszuj skauta, no. Nice.
Stary, co ty uczysz mnie? Co, co ty? Co ty? Co ty?
No weź rozwój tą pakę, bo ja muszę, stary, jestem umówiony na wizytę.
Co ty? Co ty? Co ty? A, kebab! Dobra, bo ty na kebaba idziesz, dobra.
Ja jestem umówiony na kebab, no.
Ale tylko samo mięso, sos mieszany.
Z wujkiem Zdzichem. Źle zapisałem, jest sam p*** sos biały.
<laughs> Ej!
<laughs> Dobra, już wklepałem do Excela, niech tak zostanie.
Ej, yo, siedem M V P? Co?
No ja nie mogę, ja nie mam humoru na Palais, tak?
Nie masz humoru, okej.
Mapa dla naprawdę chorych ludzi, k***wa, umysłowo.
Ja uwielbiam Palajc. Palajc jest cudowny.
Jak ci, no to, no właśnie, gdy ci stopy dostałem, to wtedy lubisz Palais.
<laughs> Ja pier...
No to widzimy, co się dzieje.
Dobra, perfect flash.
Dobra, no, nie, nie, dobra.
Nara! Nara!
Dwie wygrane, czy to jest rank up?
Nara! O, zaraz czek... O, wyszli. Czekaj, powinien być.
To jest rank up?
Imo powinien być. To nie są żajty.
O, aż mi pierdol mikrofon. Taki, nie są ty?
To nie są żajty. Powinien być, naprawdę.
Na poważnie?
Na poważnie. No, powiem ci poważnie, nigdy nie było.
Ja słyszałem, że czaszkownik wrócił do sklepu. Fortnite, co wy robicie?
No jak to nie ma? Jaki cza czaszkownik wrócił? Ta, ta czaszka, taka, ten szkieleton?
<laughs> Fortnite, co wy robicie, no?
Tak? To ten, o czym mówię? Fortnite, Fortnite. Czemu ja nie mam awansu? Nie wiem. A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
A ja też nie mam. Nie mam. No. No, do widzenia.